To niby jest. Strzelaj.
Odpalaj.
Odpaliłem.
Wybuchło?
Skaczemy.
Czekaj, jeszcze nie?
On
Ej, co?
koksa z niego zjadł, nie ma więcej koksów.
Koksa zjadł? No klep go, klep go. Nie, nie może koblować, nie może koblować. Widziałeś? Koksa, koksa wcisnął.
Nie może?
Skacz, skacz, skacz za nim.
Jem koksa. Zjadłem sobie koksa.
Czekaj, ja właśnie to cykam. Nie no, bez przesady.
Przechodź. Co minutę strzelaj.
No.
Dobra.
To nie musiał koksa jeść, nie? Klep tak.
Ja zjadłem sobie koksa. Ten typ ma kapkę.
Nie może koblować, spokojnie.
Jest nawet nie. Dobra. On próbuje koblować. Refa już. Ten też nie. Ostatniego refa zjadł.
Już.
Wpadłem gdzieś i koksa zjadłem. Weź go tu skobluj, ej. Weź tu ten.
Wywaliło.
Zdedał.
Zrzuć go tu. Pięknie.
Nice.
Weź go tu zrzuć, ej.
Gdzie jest?
Dobra, jest, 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 jest. Nice. Dawaj go, dawaj go. Zrzuć go tutaj.
Zjadłem koksa, ale to nic.
Sklokuj go, sklokuj go.
5 dwójka, kilo 4 3 3 i secik.
Dawaj.
Tylko
Nice.
Jest, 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 dawaj go, dawaj go.
spodenek nie mam.
Tutaj w tej dziurze musisz go ciskać.
Ile masz setów?
Kurwa, wpadłem gdzieś tu. Jest, wpadł, wpadł do mnie, wpadł do mnie, dobra, skacz, skakuj.
Zaraz odpalę. Odpal.
Dawaj, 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 nie wbiegaj im pod te. Tak, dawaj, dawaj.
Spodenek z niego nie złapałem, kurde.
Strzel, strzel, nie, dobra, nie, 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 dobra.
Siema.
Nice! Woo!
Nice.
Strzeliłem.
Piona, my friend.
Zarobiście.
5, 2, 1 miał.
Serio.
No. No co chcesz?